Dzień dobry wieczór, Azeroth. Witam serdecznie w kolejnym odcinku Samael Channel News. Czy słowo nathrezim coś wam mówi? Zapewne tak. Może znacie ich już od Warcrafta trzy. W dzisiejszym odcinku bardzo ważne fakty związane z tą rasą, o których mogliście nie wiedzieć. Także usiądźcie wygodnie, zaczynamy. Zanim jednak zaczniemy, przekażmy czas antenowy sponsorowi dzisiejszego odcinka. Eneba jest relatywnie nowym gamingowym sklepem internetowym. Znajdziemy tutaj ponad dwadzieścia tysięcy cyfrowych produkcji i z każdym dniem biblioteka gier się powiększa. Jestem pewny, że znajdziesz tu coś dla siebie. Poza tym, jeśli lubisz zniżki i przeceny, warto mieć Enebę na uwadze, niezależnie czy chodzi o nową czy starszą grę. Interesuje Cię coś z World of Warcraft? Nie ma problemu, z kodem Samael trzy oszczędzasz trzy procent na zakupie karty prepaid do czasu gry, najnowszego dodatku Shadowlands czy Battle Chesta. Wszystko to oczywiście w stu procentach sprawdzone i bezpieczne. Eneba ma doskonałą ocenę użytkowników na Trustpilot. Jest to marka, którą mogę w stu procentach polecić, ponieważ sam jej używam. Poza tym Eneba posiada całodobowy live support. Jeśli macie pytania lub niejasności, możecie zapytać na czacie. Kod Samael trzy działa oczywiście na wszystkie produkty ze strony Eneba. Linki do sklepu znajdziecie w opisie pod filmem. Nathrezimowie są z nami już bardzo długo. Możecie też ich znać pod nazwą Dreadlord i mogliśmy ich zobaczyć w przerywnikach z kampanii Warcraft trzy, gdzie są demonicznymi sługami Sargerasa i Płonącego Legionu. Te wampirze demony były zawsze tam, gdzie coś się działo. Mal'Ganis przecież prowadził Arthasa prosto w ramiona jego zguby, sprytnie wychwytując jego słabe punkty. Plaga, Ner'zhul, Lich King, wszystko to, by utorować drogę dla swojego pana Sargerasa i Płonącego Legionu. Taka wersja wydarzeń istniała do dodatku Shadowlands, bowiem właśnie tam dostaliśmy bardzo dużo zretkonowanych informacji na temat właśnie tej rasy i muszę dodać, że są to bardzo interesujące informacje. Wiemy już, że rasa ta jest bardzo sprytna i przebiegła. Manipulacja i brak sumienia to główne atuty Nathrezimów. Nie zobaczymy ich na pierwszej linii w walce, wolą ciągnąć za sznurki, udając kogoś innego w przytulnym cieniu. Planują swoje ruchy bardzo dokładnie i obsesyjnie wręcz skrywają swoją tożsamość. I właśnie ten aspekt wychodzi na jaw w dodatku Shadowlands. Ten fakt może być oczywiście znany większości osób. Wiemy już na pewno, że to nikt inny jak pan Revendreth Denathrius, stwórca rasy venthyr, stworzył też samych Nathrezimów. Byli mu potrzebni do rzeczy, o których powiem sobie dalej. Teraz skupmy się na genezie tych wampirzych istot. Więc Nathrezim to nie demon na usługach Sargerasa. Nie pochodzi on też z planety Nathreza. Ci niewidoczni goście lub inaczej Talkitun w ich rodzimym języku pochodzą właśnie z Królestwa Śmierci i są jej agentami.
Jak do tego doszło? Posłuchajcie dalej. Gdy Shadowlands się formowało, potrzeba było hierarchii. To, że widzimy tutaj pięć krain, czyli Bastion, Revendreth, Ardenweald, Maldraxxus i Demo, nie znaczy, że to już wszystkie. Musicie sobie uzmysłowić, że Shadowlands jest o wiele, wiele większy. Po prostu na razie odkryliśmy w tym wymiarze tylko rąbek tajemnicy i właśnie ta tajemnica odsłania się szerzej w nadchodzącym patchu dziewięć jeden, w którym książę Renathal będzie właśnie mówił o naszych dzisiejszych bohaterach odcinka. Okazuje się, że Renathal nigdy wcześniej nie słyszał o nazwie Dreadlord. Wiedział oczywiście o ich istnieniu tylko jako Nathrezimowie. Gdy formowało się Shadowlands, które znamy z dodatków w dzisiejszej odsłonie, mistrz Denathrius uformował rasę venthyr. Pierwszym był książę Renathal. Później następni, którzy przyjęli różne role w formującej się hierarchii Shadowlands. Denathrius następnie tworzy rasę najlepszych szpiegów, jakich tylko zdoła. Prawdziwych szpiegów wymiaru śmierci, którzy, jak to określa Renathal, mieli za zadanie infiltrować rywali naszego wymiaru. Są tu jego słowa i jedno słowo jest tutaj bardzo ważne – rywali. Jest to proste odniesienie do tego, że śmierć jest kolejną mocą w kosmologii Warcrafta, rywalizująca z innymi. Nie znaczy to, że śmierć jest zła, a światłość lub arcane dobra. Jak powiedziałem parę odcinków temu o Shadowlands i jego ekspansji w prawym górnym rogu, nie możemy traktować już mocy jako dobrych i złych. To określenie bardzo zależy od punktu widzenia. Światłość na Azeroth na przykład jest czczona i wielbiona. Jest dobra, podczas gdy w Shadowlands to śmiertelny wróg Revendreth. I skutki tej rywalizacji widzimy bardzo dobrze w Sinfall, krainie w Revendreth. Kiedyś jeden z widzów zapytał, dlaczego część Revendreth znajduje się w tak opłakanym stanie i co tu się stało. Otóż mimo niesamowitej inteligencji, jaką posiadali Nathrezimowie, gdzie jak kameleon potrafili się wtopić do praktycznie każdej sytuacji, z całego towarzystwa, czyli Tytani, demony, Void, tylko Naaru zdołali wykryć, co tu się naprawdę dzieje. Stało się. Nathrezimowie pierwszy raz w swojej konspiracyjnej działalności zostali wykryci. I gniew światłości zaiste był wielki. Wtoczyli się do wymiaru Shadowlands i chcieli zrównać Revendreth praktycznie ze ziemią. Przypuścili frontalny atak na masową skalę. Ta wieża, którą widzicie, miała w przeszłości wielkie znaczenie. Ta wieża, o której spekulowałem już w pierwszych dniach Shadowlands, była centrum operacyjnym Nathrezimów. Teraz jest pobojowiskiem. Co ciekawe, światłość nie miała zamiaru najechać na całe Shadowlands. Chciała dać nauczkę Denathriusowi. Maldraxxus nie chciało go wesprzeć. Widząc, że światłość skupia się tylko na nim, siły obronne Shadowlands nie ingerowały w wewnętrzne sprawy, zostawiając go samemu sobie.
I w taki sposób mistrz ma problem. Duży problem. Ale wpadł na pomysł. Pomysł, który spłodzi kolejną rasę na Revendreth. Kamienne gargulce. Poprosił on Stonewright, wentyrów specjalizujących się w specyficznej magii animy, by stworzyli oni odpornych, potężnych wojowników. Tak powstały gargulce, które miały swój charakter, osobowość i inteligencję. Nie byli tylko zwierzątkami wentyrów. Udało się odeprzeć atak. Lecz dlaczego Nathrezimów nie widzimy w Shadowlands? Otóż Ventyrowie, Stonewright, ci odpowiedzialni za gargulców, winili właśnie ich za agresję naaru na Revendreth. Zresztą całkiem słusznie. Gdyby ich nie wykryto, albo gdyby w ogóle nie infiltrowali światłości, nie byłoby tej wojny. Denathrius musiał znowu interweniować. Zrobił sprytny ruch. Wszem i wobec ogłosił, że od teraz Nathrezimowie zostają wygnani i mają dożywotni ban na Shadowlands oraz że wypiera się jakichkolwiek koneksji z tą rasą. Po cichu jednak, cały czas utrzymując z nimi kontakt i to właśnie w taki sposób list Enemy Infiltration Preface dochodzi do skutku. Potajemnie bowiem informują swojego pana o poczynaniach każdej ze stron. Nathrezimowie przez cały ten czas lojalni byli tylko i tylko wobec swojego mistrza i ojca. Wojna światłości i wentyrów odbywała się tysiące lat temu. To, co widzicie teraz, mimo że wygląda świeżo, jest pozostałością po konflikcie, który był naprawdę dawno, dawno temu. Jeśli chodzi o Denathriusa, pan Revendreth miał oczy i uszy w każdym zakątku wszechświata. Jestem praktycznie pewny, że miał on nawet szersze spektrum informacji o tym, co się dzieje, niż sam Zovaal, czyli Jailer. A jeśli już jesteśmy przy mistrzu, nasuwa mi się parę rzeczy, na które chciałbym zwrócić waszą uwagę. Czy nie zdziwiło was, jak szybko pokonaliśmy Denathriusa w jego zamku? Nie da się go łatwo zabić. Jest on potężną istotą równą tytanom, więc uwięziony czeka na wyswobodzenie, a jednocześnie odchodzi w cień, pozwalając Jailerowi na odkrycie swoich własnych kart. Doskonale zdaje sobie sprawę, że prędzej czy później jego lojalni dreadlordzi, czyli Nathrezimowie, stworzą zasłonę dymną i go uwolnią. Jest to zresztą potwierdzone na serwerach testowych, gdzie z questline'ów dowiadujemy się, że sama śmietanka dreadlordów z Mal'Ganisem na czele przeprowadza sprytną operację uwolnienia swojego ojca. Poza tym Denathrius teraz wie, że Jailer raczej nie przejął się jego losem. To jest kolejny powód, by grać na dwa fronty. Wydaje mi się, że Denathrius jest podwójnym agentem. Wie, co się święci, ale nie do końca. Jest cierpliwy, czeka na ruch Jailera, zbiera informacje i ktoś, kto przecież stworzył samych mistrzów szpiegostwa, sam musi być ponad nimi. Więc wydaje mi się, że Denathrius jest naprawdę cwanym graczem i zobaczymy go po innej stronie barykady, ale niekoniecznie tej dobrej. Dajcie znać w komentarzu, czy podoba wam się odkryta przeszłość Nathrezimów, jakie macie zdanie na temat tego, czy zobaczymy jeszcze Denathriusa w kolejnych wydarzeniach z Shadowlands.
Osobiście mówiłem już, że jest to mój ulubiony Covenant i bardzo się cieszę, że gra on tutaj dużą rolę, jeśli chodzi o nowe lore. Wyborni szpiedzy, manipulatorzy, gracze, którzy grają o wysoką stawkę, nigdy nie bali się wyzwań. Wydawałoby się, że grają tylko dla siebie, lecz zawsze posłuszni byli tylko Denathriusowi. Patch dziewięć jeden naświetli ich historię i nawet dla ich lore warto wrócić do gry, bo są oni bardzo interesującymi postaciami.
Your time has come to an end.
A my teraz kończymy dzisiejsze wydanie. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie lajka, walcie w dzwon subskrypcji, pamiętajcie, że możecie wesprzeć kanał w opisie pod spodem. Poza tym macie też trzy procent zniżki na gry w sklepie Eneba z kodem samael trzy. To wszystko na dzisiaj. Żegnam się bardzo gorąco i do zobaczenia w kolejnym odcinku Samael Channel News.